No i witajcie ponownie, moi drodzy. Dzisiaj za namową moich byłych studentów, moich znajomych, postanowiłem trochę Wam opowiedzieć o zagadnieniach związanych z gramatyką, a bliżej ze składnią w języku angielskim. Swoje pogadanki rozpocznę od pogadanki związanej z systemem czasów angielskich, gdyż zdaniem moich byłych studentów, zanim trafili do mnie na zajęcia, to mieli najwięcej problemy właśnie z czasami w angielskim. Co wywołało pewne zdziwienie na mojej twarzy, <laughs> dlatego że według mnie system angielskich czasów jest stosunkowo prosty, a na pewno prostszy niż w wielu innych językach, na przykład w polskim, gdzie jest mnóstwo końcówek i mnóstwo nieregularności. W angielskim tych nieregularności jest mniej, a w zasadzie całym systemem czasów rządzą trzy proste reguły językowe, które w trakcie naszych tutaj pogadanek poznamy i nauczymy się stosować. No więc możemy zacząć. Nasze pytanie, nasze zajęcia, naszą pogadankę należałoby rozpocząć od odpowiedzi na pytanie, ile tak naprawdę, ile tak w końcu jest w angielskim tych czasów. Jak się zapyta osoby uczące się angielskiego, to będą odpowiedzi różne. 6, 12, 16, a najbardziej typową odpowiedzią, poza oczywiście odpowiedzią nie wiem, jest odpowiedź 32, dlatego że liczą sobie tutaj jeszcze stronę bierną, mówią 32 czasy to jest bardzo trudne, to właściwie nie wiemy, kiedy to stosować. No i się sprawa komplikuje, tak? Musimy na to pytanie, zanim się zabierzemy do pracy, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, ile tak naprawdę tych czasów w angielskim jest. No więc na zdrowy rozum, na logikę. Ile może być od strony gramatycznej, ile może być czasów? No czasów może być tyle, ile jest form czasowych czasownika. No nie może być ani mniej, ani więcej. No a ile tych form czasowych czasownika jest w angielskim? Ha! Żeby na to pytanie odpowiedzieć, najpierw trzeba sobie policzyć wszystkie formy podstawowe. W angielskim każdy czasownik ma form podstawowych trzy. Ma formę teraźniejszą, formę przeszłą i formę imiesłowu biernego, czyli tak zwane passive participle.
Tutaj muszę uściślić jedną rzecz, mianowicie bardzo często w podręcznikach do gramatyki spotyka się określenie past participle i słowo past jest bardzo mylące, dlatego że imiesłów bierny, zastanówmy się, co to jest imiesłów bierny. No imiesłów bierny to jest przymiotnik zrobiony od czynności, czyli przymiotnik zrobiony z czasownika, który wyznacza stan. I stan nie ma nic wspólnego z czasem, prawda? Tak jak, nie wiem, dom jest biały, dom był biały, czy dom będzie biały, słowo biały nie ma nic wspólnego z czasem. Tak samo jak powiemy, tak, stół jest pomalowany na biało, czy był pomalowany, czy jest pomalowany, czy malowany, czy też będzie pomalowany, to też nie ma nic wspólnego z czasem. Czyli imiesłów bierny nie powinien się nazywać past participle, tylko passive participle, jeżeli już, tak? Jest to przymiotnik, jest to pewien rodzaj przymiotnika, który tak jak przymiotnik odpowiada na pytanie jaki i wyznacza pewien stan. No i tutaj mamy w tabeli mamy formę od czasownika go, mamy formę teraźniejszą, która też robi za bezokolicznik, formę przeszłą went i formę imiesłowu biernego, czyli gone. Dobra. Inny taki przykład, właśnie rzeczone paint, teraźniejszy paint, przeszły painted i passive participle painted. To jest czasownik, w odróżnieniu od go, jest to czasownik regularny i mamy formę przeszłą i formę imiesłowu, mamy biernego, mamy taką samą. Inny przykład. Work, pracować. No proszę, też regularnie i już. Mamy work, worked, worked. I wreszcie inny przykład, tym razem nieregularny. Bring, przynieść jest bring, brought, brought. Więc tutaj mamy dwie formy, formę czasu przeszłego i imiesłów biernych są takie same, ale pierwsza forma jest trochę inna. No więc skoro imiesłów bierny to jest przymiotnik de facto, no to nie jest on formą czasową, prawda? No nie. Wobec tego trzeba go na czerwono go. I w związku z tym, ile tych czasów nam zostaje, ile tych form czasowych nam zostaje? Ano, zostają dwie. Forma czasu teraźniejszego i forma czasu przeszłego. No dobra, a co z czynnościami? Jak studenci pytają mnie, jak podzielimy te czynności, to ja mówię, no najlepiej na przyjemne i nieprzyjemne. Ale tak na poważnie, no to czynności możemy podzielić, jeżeli chcemy zgłębić ich naturę, to możemy podzielić pod względem ich struktury, czyli charakteru czynności.
i pod względem czasowym. I jeżeli chodzi o tą strukturę, o charakter czynności, to mamy do czynienia z czynnościami nieciągłymi. To znaczy takimi, które są wykonywane raz a dobrze, na przykład rozbiłem mleko, czy wylałem mleko, rozbiłem butelkę, albo może to przybrać też form sekwencji takich czynności, typu na przykład raz w tygodniu jeżdżę do Londynu. I to są czynności, pomiędzy którymi są przerwy, które są nieciągłe, które zdarzają się raz po raz albo w ogóle tylko raz. I na potrzeby naszych rozważań te czynności będziemy nazywali czynnościami o strukturze kropki. Kropka. Jeżeli to jest kropka, może być to sekwencja kropki, na przykład codziennie rano jadę metrem, prawda, no to raz, dwa, trzy, cztery i tak dalej. I to są czynności, pomiędzy którymi występują przerwy. Mamy także czynności o strukturze kreski, czyli czynności ciągłe, to znaczy czynności takie, gdzie widzimy osobę, podmiot podczas wykonywania takiej czynności. Na przykład, gdy wszedłem do domu, spał. No więc ja wszedłem do domu i to jest czynność o strukturze kropki, bo wszedłem raz a dobrze, trzasnąłem drzwiami. Natomiast on spał i nawet się nie obudził, jak wszedłem do domu, prawda? Czyli spał. Widzimy go podczas wykonywania czynności spania. Albo gdy wracałem do domu, padał deszcz. No to w tym momencie widzimy samego siebie podczas wracania do domu, czyli czynność o strukturze kreski. Deszcz widzimy podczas jego padania, wobec tego również czynność o strukturze kreski, czyli czynność ciągła. Rozumiemy? No dobrze, no to już mamy charakter czynności. Mamy czynności o strukturze kropki i mamy czynności o strukturze kreski. Natomiast jeżeli chodzi o czas czynności, no to mamy trzy kategorie. Mamy przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. To wynika z naszej rzeczywistości i nic na to nie poradzimy. Czy nam się to podoba, czy nie, czynności będą przeszłe, będą teraźniejsze i będą przyszłe. No to dobrze. Jeżeli teraz na siebie to wszystko nałożymy, powstanie taka sześciopolowa tabelka, gdzie mamy czynności o strukturze kropki, czynności o strukturze kreski, nałożone na trzy kategorie czasowe. Past, present i future, czyli przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Czyli mamy sześć pól do wypełnienia.
I teraz jak je wypełnić? Ano wypełnić trzeba, żeby je wypełnić, trzeba poznać pierwszą regułę z trzech, jak mówiłem, z trzech prostych reguł językowych, która nam powie, jak co do czego poskładać. I reguła pierwsza mówi tak. Wszystkie czynności o charakterze kropki tworzymy przy użyciu odpowiedniej formy czasowej czasownika. Tak. Wszystkie czynności o charakterze kropki tworzymy przy użyciu odpowiedniej formy czasowej czasownika. No więc jakie mamy te formy czasowe? Przed chwiląśmy wywalili imiesłów bierny, to zostały nam dwie formy czasowe. Wobec tego do przeszłości damy formę przeszłą. No, logiczne. Damy worked i damy went. Do teraźniejszości damy formę work i go, czyli formy teraźniejsze. A do przyszłości damy też formę czasu teraźniejszego. Dlaczego? Bo lepszej nie mamy. Bo lepszej nie mamy. Skoro mamy dwie formy czasowe czasownika, a trzy kategorie czasowe, to wiadomo, że do wyrażenia tej trzeciej, w tym przypadku przyszłej kategorii czasowej, damy formę najbliższą, a najbliższa jest formą teraźniejszą. I mamy w związku z tym dla przyszłości mamy również work i go. Tak nawiasem mówiąc, czy można tak poprawnie zdanie powiedzieć? Oczywiście tak. Ja mogę powiedzieć I go to the dentist next Tuesday i każdy zrozumie, o co chodzi. Generalnie w angielskim, tak samo jak w językach, w większości języków germańskich, jest pewna, jakby to powiedzieć, jest wahanie pomiędzy przyszłością i teraźniejszością, które wynika z tego, że nie ma syntetycznych form przyszłych, prawda? W polskim na przykład mamy formę pójdę. Pójdę. Pójdę to jest forma przyszła, niezależnie od formy teraźniejszej, chodzę, czy idę, czy szedłem, czy poszedłem, prawda? W angielskim tego nie ma, w związku z tym spokojnie możemy w każdej okoliczności używać czasu teraźniejszego do wyrażenia czasu przyszłego. Rozumiemy? No, bardzo pięknie powiecie, ale jak oddzielić teraz kategorię, gramatycznie rzecz biorąc, jak oddzielić teraz kategorię teraźniejszą od przyszłej? Bo przecież mogą zdarzyć się, powiecie, takie sytuacje, że czynność będzie wykonywana w przyszłości, nie ma związków z teraźniejszością, wobec tego trzeba to jakoś rozdzielić. No tak. Czyli potrzebujemy, co potrzebujemy?
Potrzebujemy czegoś, co nam powie, uwaga, a teraz mówię w czasie przyszłym. No to moglibyśmy zrobić na przykład, postawić gwiazdkę, tutaj jest gwiazdka, i ta gwiazdka, możemy się umówić, że ta gwiazdka oznacza uwaga, a teraz mówię w czasie przyszłym. Albo zamiast gwiazdki, żeby dać nawias i w tym nawiasie wpisać uwaga, a teraz mówię w czasie przyszłym. No pewnie by można, tylko <laughs> nie będziemy szukali instrumentów, narzędzi do wyrażenia przeszłości poza językiem, tak? Bo zarówno gwiazdka, jak i nawias z komentarzem są środkami, no powiedziałbym trochę metajęzykowymi. Więc instrumenty takie daje sam język. Takie tense markery, jak to się mówi, prawda? I gdzie będziemy szukali tych narzędzi? Ano, będziemy szukali ich w czasownikach modalnych. Czasownik modalny jest to taki czasownik, który występuje z drugim czasownikiem i określa tryb tego drugiego, stąd modus, prawda? Tego drugiego czasownika. Czyli ma w sobie pewne elementy, pierwiastki, czy też nacechowania, które wskazują, jak ten drugi czasownik będzie miał się zachowywać razem z tym pierwszym. I teraz, bo każde wyrażenie przy użyciu czasownika modalnego składa się z dwóch elementów. Pierwszy to jest czasownik modalny i tutaj mamy listę. Can, may, must, need, shall, will i ought. I to jest czasownik modalny, ale on występuje razem z drugim czasownikiem, pełnym czasownikiem leksykalnym i w tym przypadku jest tutaj, tym czasownikiem jest słowo see, prawda? Wobec tego możemy powiedzieć I can see a dentist tomorrow. Można? Pewnie, że można. I may see a dentist tomorrow. Można? Jasne, że można. W przypadku can ten pierwiastek to jest pierwiastek bardziej możliwości. W przypadku may to ten pierwiastek jest bardziej prawdopodobieństwa. W przypadku must, I must see a dentist tomorrow. Można? Jasne, że można. I wtedy ten pierwiastek to jest przymus, prawda? Need, potrzeba, shall, przyszłość wynikająca z narzucenia woli, czy też przyszłość pewna, will, wyrażenia przyszłość wynikająca z woli i ought też powinność. Wobec tego możemy w tym zdaniu użyć dowolnego czasownika modalnego i spokojnie to wszystko będzie oznaczało przyszłość. Przy czym spośród tych czasowników modalnych shall i will mają najwięcej pierwiastków w przyszłości, dlatego że pierwsza przyszłość wynikająca z narzucenia, a druga przyszłość wynikająca z woli, słowo will to zresztą oznacza wola, prawda?
Nawet jako rzeczownik oznacza my last will, to jest moja ostatnia wola, prawda? Więc wola, wola. Czyli jeżeli ja mam w tej chwili wolę teraźniejszości do wykonania czynności, chcę ją zrobić, to znaczy, że czynność będzie wykonana w przyszłości. Więc tych pierwiastków przyszłych will i shall mają stosunkowo więcej niż can czy must, prawda? I dlatego właśnie te dwa czasowniki modalne, shall i will, będą pełniły tą funkcję gwiazdki, czy tego nawiasu, uwaga, a teraz mówię w czasie przyszłym, i będziemy nazywali je dla naszych potrzeb tense marker, tense marker, czyli wyznacznik czasu przyszłego w tym przypadku. No i w związku z tym możemy spokojnie sobie wypełnić naszą tabelkę i zmodyfikować to w ten sposób, że mamy w tej chwili do czasu przeszłego mamy worked i went, do czasu teraźniejszego mamy work i go, a do czasu przyszłego mamy will work i will go. I teraz już mamy bardzo pięknie oddzieloną teraźniejszość od przyszłości. Przy czym fundamentalna uwaga jest tutaj, mianowicie ponieważ will i shall, tak samo jak can, may czy must, są czasownikami modalnymi, wobec tego po czasowniku modalnym następuje co? Zawsze w angielskim bezokolicznik. Bezokolicznik. Podobnie zresztą jest w polskim. Muszę iść do dentysty, słowo iść jest bezokolicznikiem. Tak samo jest w angielskim. I must see a doctor, czyli I will work hard tomorrow. Czyli zwróćcie uwagę, że forma teraźniejsza po dodaniu will zmienia się w bezokolicznik. Bezokolicznik. He works hard every day. He will work hard tomorrow. She goes to the cinema every Sunday. She will go to the cinema next Sunday. Rozumiemy? Bardzo się cieszę, jeżeli Państwo to zrozumieliście i zaakceptowaliście. I na tym kończę część pierwszą, żeby Was nie zanudzić. Drugą część nagram za kilka dni i będziecie mogli wtedy poznać drugą i trzecią regułę językową. Nauczymy się, jak tworzyć czynności o strukturze kreski i co to jest aspekt faktu i jak go stosować. Jeżeli Państwo macie uwagi, bardzo proszę o komentarze. Jeśli Wam się ta prezentacja podobała, proszę o łapki w górę, proszę o subskrypcję kanału. I cóż, i jedziemy dalej. Dziękuję ślicznie.